Witam w grze Last Day on Survival. W tym odcinku udam się do wydarzenia czasowego Sprzedawca Jack. U niego można wymieniać różne przedmioty na taką skrzynkę. A w tej skrzynce mogą być różne rzeczy. Na przykład jakaś broń biała, palna. Różnie z tym jest. Dobra. Idziemy. Gdzieś taki dealer jest. Już sobie przygotowałem. Co tu potrzeba? Tu widzicie, czasami trzeba na skrzynkę leczenie jakieś, czasami śrubki, cztery różne rzeczy. Różnie z tym jest. On się pokazuje dwa razy na dzień. No, tu widzicie, otworzymy i co będzie? Przyda się nam to broń. Łom. Nie, to nie łom chyba. Teraz wam pokażę moją bazę. Jak moja baza wygląda. Idziemy do mojej bazy. To jest ograniczony czas. Czasami to pół godziny jest, czasami godzina w tym wydarzeniu. Z tego wydarzenia też chcę zrobić odcinek. Wchodzimy. Możecie dać znać w komentarzu, czy taka baza wystarczy na rajdy, żeby robienie rajdów. Tu jest pierwsza ściana, to są wszędzie, znaczy pierwszy rząd to jest ściana kategorii trzeciej i drzwi kategorii trzeciej. Naokoło tu zbudowałem, udało się. Trochę kupiłem, dokupiłem. Już nie mogę się doczekać. Jestem szczery. Tu widzicie. A to są drzwi kategorii pierwszej. Za jedną deskę. Mogę wam pokazać tutaj. To jest to. No. Jeszcze mi brakuje 20 leveli, żeby robić dla was rajdy. A do tego czasu chcę robić wydarzenia czasowe z kalendarza. Będę robił te, które umiem. Możemy otworzyć, wziąć leczenie. To mogę zrobić, bo mam trochę tych kapsli do losowania. Z tego może też zrobię odcinek, gdzie znaleźć te plakaty. To już był ten odcinek z tego. To mogę nagrać. Tego nie nagrałem. Nie wiem, czy dam radę.
Tutaj to chyba kanały są w porcie. Nie wiem, muszę dokładnie się dowiedzieć. Tu możemy wziąć od razu. Widzicie? Trochę tych plakatów jest. W tych wieżach można znaleźć te plakaty. W motelu, w bunkrze, Gas Stadion, Farma i Polish Stadion. Posterunek policji. Tu widzicie. Jeszcze tutaj myślę, żeby sobie zrobić oddzielne pomieszczenie do tych skrzynek, żeby tak nie były w rządku. Później będzie ciężko znaleźć, które będą mi potrzebne. Będę musiał tak chodzić naokoło. Jeszcze pomyślę o tym. Zobaczymy. I tu widzicie moją bazę. Tutaj się da przejść, czy nie? Nie, nie da się przejść. Jeszcze może coś zmienię, zobaczę w środku. Jeszcze pomyślę. Tędy nie przejdę. Mogę tędy. Tu widzicie, ATV to może zbuduję do końca tego roku, zobaczę. Statek. Może zbuduję, zobaczę, muszę do kanału wchodzić. Może z kanału zrobię drugi odcinek, zobaczę, jeszcze pomyślę. Tutaj można. To widzicie, udało mi się bazę zbudować. To kolejne odcinki to będą wydarzenia czasowe, znaczy z kalendarza do wydarzenia. Kanału może. 20 leveli. Może bunkier F zrobię. Żeby tak nie powtarzać co jakiś czas. Znaczy to jakiś czas mogę powtórzyć co kilka miesięcy. A jeszcze pomyślę, zobaczę. Albo sami dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejny odcinek, czy jakieś poradniki już zaczynać nagrywać, czy coś innego. Wasze pomysły też mogą się przydać, bo ja... Może się zgodzimy na coś wspólnie. Możecie propozycje pisać w komentarzach. Ja może wezmę te propozycje pod uwagę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Last. Cześć!